Kolejny dzień. Kolejne posiedzenie na komputerze. A może sprawdzę YouTube'a, wyświetlenia, subskrypcje. Cholera, za mało. A może nagrać coś? Może zainteresować czymś ludzi? Ale nie, YouTube się wyżyga. Jak zawsze tak bywa. Cholera. Patowa sytuacja. Ale może jednak jest jakaś osoba, która by chciała obejrzeć. A3X. Mam nadzieję, że wrócisz. No raczej, nie inaczej. Witam was po troszeczkę dłuższej przerwie, mianowicie 5 miesięcy chyba minęło od ostatniego odcinka i się pewnie zastanawiacie, dlaczego mnie nie było i dlaczego odpalam nowego save'a. Nie było mnie dlatego, gdyż grałem w DCS-a. Ciekawa gierka. Mianowicie też odpalam nowy save, gdyż nie pamiętam starego układu. I co to za zadupie? O, a coś tu ciekawego to było w ogóle tutaj na kapsule? No nieważne. Dobrze. Rozpoczynamy nową nadzieję i tak nową nadzieję, nową przygodę i tak najprawdopodobniej się będzie nazywał ten odcinek. W ogóle nagrywam to już po raz enty, gdyż miałem problemy po prostu z nagrywaniem. A to się film ścinał, a to się kamerka ścinała. Mam nadzieję, że teraz będzie ok, nie będzie z tym problemów. No dobrze. Nie chcę wchodzić tu, ale chcę tutaj naszą nagrodę odebrać, czyli natleniacz i małą drukarkę. Więc stawiamy naszą od razu małą natleniacz, żeby nam się tu już system ładował. Podłączamy naszą drukareczkę. Pyk, pyk, jest podłączone. Dobrze, i teraz przydałoby nam się tutaj już nagroda od razu. Dobra, mieliśmy rozpakować tamte rzeczy, więc w ramach samouczka to już nam powiedział. Co my tutaj mamy? Tu widziałem malachit, jeżeli się nie mylę, czyli miedziuchę. Przydałby nam się złożony materiał i w ogóle widzę małą zmianę, gdyż chyba te chorągiewki od tlenu, one mają inny kolor i się zmieniają te kolory. Tego nie było wcześniej. Zbieramy sobie tutaj złożony.
Ogólnie ten DCS, o którym wam mówiłem, jest to gra na zasadzie takiej bitewnej, taki symulator po prostu lotniczy. Oczywiście <laughs> jest on darmowy, chyba Su-25 jest darmowy do odebrania, w sensie on już jest wgrany po prostu w grę, ale jeżeli chcemy zagrać innymi samolotami, to musimy niestety za nie zabulić. Drugą sprawą jest to, że niestety, ale próg wejścia do tej gry jest, no powiedzmy, troszkę gruby. Mianowicie trzeba kupić minimum, no, na klawiaturze można sobie pograć, ale niestety kontroler, przepustnica więcej frajdy daje i to bardziej się po prostu wygodniej w tamtą gierkę gra. Zrobimy sobie mały generator od razu. Niech tu się porobi. No, dawaj, się chce, no podłącz się to, dobrze. Potrzebna nam jest żywica. Ja na razie to sobie tutaj zrobię przewody. No, drukarkę już mamy. Nadajnik, przewody. Dobra, robimy. Od razu zrobimy sobie więcej. No tutaj, no ja dobra, jeszcze jedną paczkę zrobimy. A resztę złożymy sobie tutaj, niech sobie na razie leży. Powiem szczerze, gierka jest dość wciągająca, ale tak jak mówiłem, bez przepustnicy, bez kontrolera jest możliwość grania, ale naprawdę trzeba mieć dużo <laughs> przycisków. Same odpalenie F18, bo takie sobie kupiłem.
A raczej sama nauka odpalenia zajęła około godziny, więc no grubo. I to jeszcze z YouTube'em.
Zresztą Su-25 tylko można sterować klawiaturą na chwilę obecną. Więc nie wiem, jak tam sobie producenci wymyślą dalej i zastanawia mnie ten element. Zagubiony ładunek. Nie wiem, o co tu chodzi. Najprawdopodobniej to jest jakiś loot box, można by było powiedzieć, tylko jak się jego otwiera. Niby to jest zaznaczone jako złom. Nie wiem, ale się dowiem. Zresztą jego można, widzę, tutaj podłączyć pod jakieś stanowisko. Ale widzę, że jest napisane Exodynamics. To była ta platforma jakaś, która chyba dokumenty, badania, w sensie można było nią wysyłać. I chyba jakieś tam punkty dostawać. Widzę na horyzoncie w ogóle nasz tutaj kamień milowy, który będzie nam potrzebny w dalszej części gry. Ale nie widzę takiego materiału, jakim jest żywica. Widziałem tam kopalnię też po drodze. I one są blisko dość, więc jest ok. Tylko ja nadal nie widzę, strasznie dużo tych paczek jest tu. Tu jest jedna, a tu jest druga.
O, jest i żywica. Takie wrażenie odnoszę, że kiedyś te materiały ogólnie były bliżej się spełniły, ale nie wiem, czym to jest spowodowane. Czy może, bo sądzę, że była na pewno jakaś, widziałem, że były ogólnie jakieś aktualizacje w tym czasie, co nie grałem, bo jednak gra się rozwija, ale nadal mnie męczy jedna rzecz. Dlaczego nie ma tych klęsk, powiedzmy, żywiołowych, mianowicie tak jak kiedyś powiedziałem w innym odcinku, chyba to było w pierwszym, tak mi się wydaje, starej serii. To brakuje na przykład burz piaskowych. I to było wtedy fajnie. Wtedy to ja jeszcze grałem, kiedy to była wersja beta. Więc fajnie to wyglądało. Robiło się, nic nie było widać, postać wolniej chodziła i można było kamulcem dostać. Taki troszkę survival. No, dobra, mamy powiedzmy tą żywicę już wydobytą. Jeszcze byśmy mogli tutaj napaćkać jej. To jakieś resztki są. Ogólnie przypomnę tym, którzy są w ogóle pierwszy raz widzą tą grę, to jeżeli na przykład gracie i macie takie... O, tutaj coś takiego jest pokazane. Jak jest ziemia, to jest ziemia. Tą strzałkę od góry, ale jak najadę tutaj na roślinki, to zaczyna się pokazywać taki kwiatek. To znaczy, że jak ja zbiorę te elementy, to nam wtedy da ten sam materiał, minerał jako kwiatek. Żywica ma inny wzór. To jest dość ciekawe. I wtedy można zobaczyć, czy jak tutaj na przykład mamy żywicę, ja ją wydobędę. Dopóki nie zniknie ta ikonka, to znaczy, że już w tym miejscu materiałów nie ma, bo tak naprawdę to byśmy musieli, ktoś by kopał w ziemi i szukał tego materiału, a jego by tam nie było i by tak naprawdę tracił czas. A jak każdy wie, czas jest istotny dla nas wszystkich. Dobra, już mamy cały zapakowany plecak. Teraz przydałoby się wrócić do naszej tu bazy. Od razu widzę tutaj na horyzoncie materiały badawcze. I mnie zastanawia w ogóle te pachołki. Czy one zostaną w grze, bo jeżeli... Znaczy się jeżeli. Jak nagrywałem z tym błędem, że się na przykład film mi się zacinał i tak dalej, tego nie było. To dodali najprawdopodobniej dzisiaj albo wczoraj, kiedy nagrywam ten film. A nagrywam go 8 grudnia 2021 roku. Dobra, co my tu w ogóle mamy? Mamy mały karnister i bajty za nagrodę, za połączenie przewodów na natleniacza, no to było proste. Surowce, przedmiot, średni magazyn, przyda się, średnia platforma typu A razy 2. No i schemat natleniacza, to też się nam tutaj przyda. Na razie sobie mały karnister zostawimy tu. Weźmiemy sobie platformę tutaj. Postawimy sobie tu. Tą drugą platformę też sobie postawimy tu. Od razu to podłączymy do prądu.
Myk i myk. Dobra. Teraz przydałoby się wziąć tą tu drukarkę tu, niech to będzie w bardziej logicznym miejscu i przydałyby się średni magazyn. A, nie będzie chodzić, bo nie ma prądu. Już sobie z mojego plecaka pobrało, <clears throat> więc to już będzie tutaj śmigać. Dobra, tu niech, bo widzę, że już mieliśmy tutaj średnią platformę, więc od razu sobie możemy załadować nasz złożony materiał. Od razu karnister do plecaka. Od razu też tutaj ustawimy sobie na żywicę. Oczywiście pomimo tego, że dużo wykopaliśmy, to oczywiście będzie tego mało. No i organiczne to sobie możemy już odpalić, jako żeby nam prąd takowy tworzyło. I dobrze. Automaton 001002, nie wiem o co chodzi i jest złom nam potrzebny. Niestety na chwilę obecną złomu nie mamy. Też nie wiem, czy to jest związane, gwiazdka, może z bożonarodzeniowym DLC. Może być to najbardziej prawdopodobne. Kosmiczna błyskotka, też nie wiem co to jest, średnia drukarka, do tego dążymy. Więc potrzebne nam dwa razy złożony, średnia drukarka niech tu się już robi. Sprawdzimy tu zadania aktywne. Aha, to już możemy praktycznie powiedzieć, że to jest zrobione. Włóż norkę na platformę. Czyli na razie tu żywicę sobie weźmiemy na obok. Postawimy drukarkę, myk. I średnia drukarka już jest. Ustawimy sobie ją w tą stronę. Dużej drukarki na razie nie będziemy robić, ale ja bym chciał zrobić komora badawcza, zaraz ją zrobimy, ale ja bym chciał zrobić, tylko włączę sobie badania i odblokujemy sobie, o, piec tutaj jest, 250 bajtów, no dość istotna to jest sprawa, żeby mieć inny rodzaj materiału, to znaczy już po obróbce cieplnej, ale ja chcę dużą platformę typu B. To sobie już odblokujemy, jeszcze starczy bajty, no to też sobie piec odblokujemy. I o, mamy tą już naszą platformę 3 żywicy, raz, dwa i trzy, ja jedną miałem w plecaku. Nie chcę serii, żeby nam tutaj tworzyło, tylko chcę po prostu jedną sztukę. Bo wiecie, ten przycisk, co tutaj jest, no to jest ma za zadanie, jeżeli mamy materiałów w bród, on sobie będzie sam pobierać z platformy i będzie masową produkcję robił, ale tego na razie nie chcemy. Prąd się już kończy. Oczywiście habitat też już generuje ilość prądu, chyba jest napisane, tak, wytwarza 1 mocy. A jak ja podłączę generator, to wytwarza 2. Więc tak naprawdę wytwarzamy 3 punkty. Więc jak widzicie, ten pasek, co tutaj jest, on się jest cały żółciutki, więc najwięcej idzie po prostu prądu do tych poszczególnych elementów. Powoli platforma nam się tutaj tworzy, ale weźmiemy sobie tutaj dziennik misji i mamy dużą platformę typu B. To dostaniemy. Aha, czyli już dostaliśmy to samo.
Ale i tak to nam się przyda, bo to się nie zgubi. Te platformy typu, te małe, w sensie nie wiem jak one się nazywają, te platformy typu A to zaraz wywalimy je. Później w sensie, bo one niestety będą troszeczkę zawali drogi. Od razu sobie drukarkę zostawimy tu. Nasz materiał złożony tutaj, a żywicę tutaj. O, i widzicie, sam już sobie pobrał, więc będzie nam to po prostu ułatwiać całą obróbkę. Komora badawcza w tej chwili bardziej by się może piec przydał. <laughs> Na razie na piec mamy. To zrobimy sobie tutaj piec. Tylko muszę przestawić tu nasz obiekt. I dlaczego się nie robi? A, nie robi się dlatego, że nie mamy prądu podłączonego. I teraz już tutaj popyla. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o sam generator, jeżeli wrzucicie już trawę, roślinki, to on się będzie przetwarzał do samego końca. Nie można tego procesu praktycznie zatrzymać, oprócz wyłączenia. Czyli ja już nie mogę teraz już go wyjąć tutaj. Jak już został założony, to już się wydobędzie całkowicie. Więc włączamy, on się, jak się skończy, to się skończy niestety. On będzie cały czas produkował, nawet jeżeli tu nie będzie żaden element nie będzie pobierał prądu. Od razu weźmiemy sobie tutaj małą drukarkę, niech sobie tu będzie. I co my możemy zrobić tutaj małą drukarką? Możemy jeszcze zrobić średni magazyn, ale tego jeszcze nie chcemy. Światło robocze, miedź. A miedź jest tutaj. Dobrze, to najpierw poczekamy, może najpierw jak się złoży nam tutaj, wydrukuje ten piec hutniczy. Te platformy sobie odłożymy na razie. Tak patrzę na nagranie 17 minut. Więc piec się wydrukuje, pokażę wam, o co chodzi mniej więcej, jak to wygląda po przetopieniu. Od razu pójdę wziąć ten malachit cały i zakończymy odcinek. Na razie sobie weźmiemy tutaj ze dwie sztabki pewnie. Bo zazwyczaj na górnych partiach minerałów jest mniej aniżeli w kopalni. Dobra, tyle na razie wystarczy. Ja i tak sobie zaraz go wydobędę, ale chcę wam po prostu pokazać, a nie chcę was zanudzać. Więc stawiamy nasz tutaj piec, piekarnik. A, tylko ja zrobię inaczej. Ja sobie przestawię tą platformę w tą stronę, bo ptaszek jest w tą. Czyli jeżeli ja postawię jakiś obiekt, to od razu on będzie wkierowany w naszą stronę. Więc od razu wypakowujemy go. Jest ok. Od razu też tą platformę sobie przestawię w tą stronę. Drukarkę też, bo ona standardowo już nam się ustawiała wtedy w drugą stronę. Podłączam prąd. Przechodzimy do pieca. Piec też musimy podłączyć. Drukarkę też przestawię, żeby tu już mnie nie męczyła. I teraz tak. Ustawiamy sobie malachit.
On już sam sobie pobiera. Nie włącza się, gdyż musimy go odpalić. Naciskam F i zaczęła się magia. W tym miejscu się po prostu miedziucha przepala. Długo się przepala, bo nie ma prądu. Więc od razu sobie weźmy troszkę zielonego. Nawet dużo jego wyszło. Z takiego małego, po prostu takiej małej połaci. Od razu na zapas, ale nawet ja mogę wziąć go sobie podłączyć. Gdzie on jest? Zaczął mi skafander ładować, ale ja chcę, żeby tu był. Dobrze. I sobie od razu postawimy go tutaj. Rozstawimy. To już z automatu sobie będzie pobierał i będziemy mieć prąd na bieżąco. Jeszcze może jedną rzecz wam to pokażę, tylko odbiorę tutaj te nagrody, bonus, no to bonus, małą baterię, fajnie. Mała bateria jest na plus, bardzo duży plus. Kiedyś nie było właśnie tego dziennika misji, więc nie dostawaliśmy żadnych tutaj bonusów, w sensie zrób to, zrób tamto, dostaniesz to, nie było czegoś takiego wcześniej. I to troszeczkę bardziej ułatwia grę, ale ja jestem troszeczkę zwolennikiem może bardziej takie hard play, w sensie, żeby do czegoś dojść, trzeba się troszeczkę bardziej namęczyć, bo wtedy jest większa satysfakcja. To jest troszeczkę, bym powiedział, jak granie na kodach. Nie mówię, że nie jest to śmieszne i fajne, ale jednak wydłuża samą rozgrywkę, bo jednak troszeczkę nikt nie lubi, wiadomo, grindu na 10 tysięcy godzin, ale dopóki jest taki, powiedzmy, <laughs> 5-minutowy, taki, nie wiem, jednogodzinny, to chyba się nikt nie obrazi. Ale dobra, tu już nam się właśnie ta miedziucha nawet już sobie pobrał urządzenie, żeby zrobić nam te światło robocze, więc <laughs> nawet mogę wam pokazać jeszcze, o, proszę bardzo, jak tu się to zrobi, te światełko. Podłączamy, cyk, cyk i świeci, jest gitara.
Gdzie on z tą gitarą?
Tak to mniej więcej wygląda. I zapraszam was do kolejnego odcinka. Jeżeli jest taka możliwość, zostawcie lajka, komentarz, jeżeli wam się po prostu materiał podobał. Pozdrawiam.